Hej, hej! Witam Was bardzo gorąco w kolejnym odcinku. Dziś przed nami białe złoto, Happy siedem siedem, I Love Neon Cash, Ekstra Linie i Paradiso. A dziś taki miks zagościł u nas z takiej okazji, że dziś pozdrawiamy Grażynkę Nowaczyk. Dziękuję Ci, kochaniutka, za udział w sekcji komentarzy, za oglądanie odcinków, za wszystkie serduszka, za doping i za ciepłe słowa. Pozdrawiam Cię, skarbie, bardzo serdecznie. Życzę Ci wszystkiego dobrego, dużo uśmiechu i zdróweczka i obyś dobrze się bawiła przy dzisiejszej zabawie. Słoneczka, zostawiamy serduszka dla Grażynki i wszyscy razem trzymamy mocno kciuki. A na początek sobie potrzymamy te kciuki właśnie za białe złoto. Jak to Radzio mawia, mój biały koń, no to się za chwilkę okaże. Zdrapka z numerkiem trzecim, a interesuje nas taka oto sztabka i wygrywające liczby. A oprócz sztabki będziemy, kochani, poszukiwać, no zobaczcie, same trzydziestki. trzydzieści dziewięć, trzydzieści jeden, trzydzieści sześć i trzydziestka pełniutka. No to, kochani, trzymamy kciuki za te właśnie trzydziestki. A zaczynamy od pięćdziesiąt jeden, czterdzieści dziewięć, dwadzieścia cztery, trzydzieści cztery, no już troszkę bliżej. dwadzieścia dwa, no pierwszy rządek się nie spisał. Ale kolejny za to zaczynamy wygraną. Zobaczcie, trzydzieści dziewięć jest w wygrywających. dwadzieścia osiem, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dziewięć i co, trzydzieści? No trzydzieści trzy. Ale jedna wygrana nam wpadła, a pod trzydzieści dziewięć mamy, kochani, zwrocik pięć złotych. No i dobrze jest, jednak tak jak Radzio mówi, no biały koń w formie. Kontrolne literki C, a nam się właśnie wróciła piąteczka z białego złota. A nie zapomnijmy, kochani, o uśmiechu Happy siedem siedem. Zdrapka z numerkiem dwudziestym. Szukamy buźki uśmiechniętej, no i wygrywających liczb. A na koniec rzucimy okiem, czy mamy w bonusie podkówkę. A poszukujemy czternastki, osiemnastki, trzydzieści trzy i pięćdziesiąt sześć. No to lecimy w te pliczki. No zaczynamy dziewiętnastką, jej wygrywających nie ma. Dalej pięćdziesiąt pięć bliziutko, dwadzieścia cztery, siedemnaście, no blisko tej osiemnastki. No na końcu rządka mamy kolejnego oboczka, bo mamy trzynastkę. Za to kolejny zaczynamy czterdzieści siedem, dwanaście, trzydzieści osiem, pięćdziesiąt dziewięć i czterdzieści dwa. No niestety, no ale mamy bonusa jeszcze. Tutaj może być podkowa. No ale jest gruszka, także niestety, kochani. No to teraz I Love Neon Cash z numerkiem dwudziestym czwartym. Tutaj mile widziany plik, no i wygrywające liczby.
A wygrywać tutaj będą trzynaście, trzydzieści cztery, ósemka i dwadzieścia dwa. No i ten nasz plik. No wyżej, wyżej. A zaczynamy trzydziestką. Wygrywających nie ma. Dwunastki również. Zobaczcie, trzynastkę omijamy. A szkoda. Kolejna dwadzieścia dziewięć i dwadzieścia cztery kończy rządek. No chyba czas na naostrzenie drapaka. Drugi rząd zaczynamy trzydzieści sześć, dziewięć, no blisko tej ósemki, jedenaście, trzydzieści pięć i ostatnie słowo to trzydzieści jeden. Gdyby ta trzynastka zamieniła się miejscami, to byśmy mieli wygraną. A tak niestety zdrapka pusta. No to teraz ekstra linie, numerek trzynasty. Wiecie, dlaczego te trzynastki biorę, nie? W zasadzie to bardziej przez Radzia. No dobra, to jedziemy. Trzymajcie mocno kciuki, może i w tej trzynastce będzie świetna wygrana. A zaczynamy od poszukiwań motyla i leżaka. Motyl i leżak. No to jedziemy i szukamy. Dobra, jest motylek. Mamy leżak. I nic poza tym, nie, jest jeszcze jeden motylek. Może niedużo, ale coś tam wpadło na rozruch. Kości i diament. Kości i diamenty. Dobra, diamencik jeden jest, są i kosteczki. Tu kolejny diament. No i co? I to by było na tyle? Nie, jeszcze kostki. Ptak i gwiazda. Dobra, mamy gwiazdkę. Kolejne gwiazdeczki. A co z ptakiem? No, ptak tu na samym dole. Łódź i piłka. Łódki i piłki. Dobra, piłkę już widzę. No, łódek kilka tutaj widziałam. A tutaj nawet parkę mamy. No, regaty. No, piłki nadrobiły troszkę.
Rolki i serduszko. Oczywiście serduszka zostawiamy dla Grażynki. Niech w komentarzach zrobi się aż czerwoniutko. A my oprócz serduszka będziemy poszukiwać jeszcze rolki. I miejmy nadzieję, że będą się sypały. No bo póki co to nie widzę. Ale za to serduszek kilka wpadło. I jeszcze wpada. No rolki do samego końca nie zobaczyliśmy. Moneta i biedronka. Monetki i biedronki. Biedronka jest, jest i druga. No z monetą będzie problem, no. Lody i czapka. No to szukajmy. Lody i czapki. Dobra, lodzik jest. No i tak jak wspominałam, lodzik był. Cytryna i wiatrak. No teraz chyba lepszy przebieg będzie. Wiatraczek już jeden jest. Jest i drugi. Mamy cytrynkę. O, proszę, jak ładnie się sypią. Tutaj cytryna z wiatrakiem. O, i jeszcze jedna cytrynka. No, proszę Państwa, piękny przebieg. Tęcza i okulary. Okulary i tęcza. Dobra, okularki są. Jest i druga para. O, mamy też trzecie. No, tęcza weszła. I na dole już nic. Sakwa i dzwon. Kolejne symbole. No, troszkę ich mamy u góry. Tutaj dzwonek. Sakwa i dzwon. Dobra, drugi dzwon. I tutaj jeszcze jeden. Słoń i parasol. Słonie i parasole. Jeden, drugi słonik. Tutaj kolejne. No, całe stado, zobaczcie. Rower i podkowa. No, tak myślałam, bo mi się nie rzuciły w oczy. No to ostatnie dwa symbole, a będzie to słoneczko i popcorn. No zobaczmy, popcornik jest, słoneczko mamy.
Kolejne słońce. Kilka symboli mamy, ale nic tutaj nie wygramy. Zdrapka pusta, kontrolne potwierdzają, a więc kochani, tym razem trzynastka pokazała się z tej drugiej strony. Ale to nie oznacza, że nie będziemy testować tych trzynastek. Może i w końcu trafi się ta wyjątkowa. No to teraz, kochani, ostatnia zdrapka, a jest to Paradiso z numerkiem piątym. No to śmigamy, trzymajcie mocno kciuki. A pierwsze dwa symbole to kapelusz i chmura. Może troszeczkę większe, co by Wam się lepiej oglądało. I szukamy kapelutki i chmury. No i już kapelusz mamy. Tutaj chmura z kapeluszem. I na dole dołożymy sobie jeszcze dwa kapelutki. O, i chmurę. Łódź i serce. O serduszkach pamiętajcie, wiecie dobrze dla kogo. Serduszka i łodzie. No i pierwszą łódkę, jaką ja tutaj widzę, to jest dopiero pod czwórką. Serducho zresztą też. I na dole? No, na dole dołożymy jeszcze łódź. Delfin i tęcza. Dobra, jest delfin, ale na razie nie ma tęczy. A, bo jest tutaj na dole. Deska i lody. I tak, deskę już mamy. Mamy też loda. Kolejna deska. I coś poniżej. No, zjemy sobie jeszcze jednego loda. Napój i ośmiornica. No i dobra, coś w końcu w grze drugiej. Tutaj mamy obydwa symbole. I na dole dołożymy sobie jeszcze ośmiornicę. Kotwica i piłka. No była ośmiornica, także musi być też kotwica. Do niej dokładamy jeszcze piłkę. No ale piłki na razie nie widzę, a przynajmniej w tych czterech grach. No, bo piłka jest tu. A, poczekajcie, bo ja tam napój widziałam. O, o, o. Szorty i wiadro. No, robi się gorąco, moi drodzy. Bo wiaderko już mamy. Są też szorty. No, na dole na razie nic nie dokładamy. Nuta i palma. Kolejne symbole. I tak, palemkę już mamy. Są i dwie nutki.
A tutaj omijamy. Flaming i termometr. I tak, mamy flaminga. Jest termometr. Na dole skupisko termometrów, no temperatura rośnie. Bo wracamy do dwóch ostatnich symboli, a będzie to motylek i liść. I tak, motylek już jest. Długi, długi przestój. Aż do gry piątej, bo tutaj za to mamy dwa liście. Ale te liście nam nic nie dadzą, bo zdrapkę mamy pustą. A tu będą. No, literki pożądane w krzyżówkach, nie? Kontrolne literki różne. A my, moi drodzy, na planie końcowym pochwalimy się naszym białym złotem. Piątka wpadła, coś na pomnożenie jest. A więc na pusto z dzisiejszego drapingu nie wychodzimy. Ja jeszcze raz ściskam, całuję i pozdrawiam naszą kochaną Grażynkę. Pozdróweczki przesyłam oczywiście wszystkim naszym widzom. Życzę Wam wszystkiego dobrego, miłego dnia albo spokojnego wieczorku. Nie zapominamy o serduszkach dla Grażynki. Także kochani, dziękuję za oglądanie i już macham na pożegnanie. Do następnego. Pa!